Now, you folks are familiar with Lenin. With Lenin and communism.
Lenin? Na pewno znana jest wam postać Lenina i znany jest wam komunizm.
Now, you probably didn't know Lenin as a person.
Na pewno osobiście Lenina nie znaliście.
But what he wanted was a society that was fair.
On chciał takiego prawego, uczciwego społeczeństwa.
And I would suppose we all want fair society.
I wydaje się, że dzisiaj jesteśmy takim uczciwym społeczeństwem.
But he attempted to create a fair society,
Ale on chciał utworzyć uczciwe społeczeństwo,
and he removed God from the equation.
ale usunąć z tego Boga.
And so it didn't work.
I, i to nie zadziałało.
You can't remove God from the equation.
Nie można Boga z tego usunąć.
And that was one of his biggest problems.
I to był jeden z jego większych problemów.
Regardless how you feel about communism,
Bez względu na to, jakie masz zdanie o komunizmie,
you may not remove God from the equation.
to nie można Boga usuwać z tego.
And that was one of the reasons he didn't like Christians.
I dlatego Lenin nie lubił chrześcijan,
Because Christians had God in the equation.
ponieważ chrześcijanie opierają się na Bogu.
And I've often wondered why Christians weren't welcome in communism.
I dlaczego chrześcijanom się źle działo w komunizmie? Nie ma w tym nic dziwnego.
Because they didn't hurt their neighbors.
Ponieważ nie krzywdzili bliźnich, ciężko pracowali, ale jednak mieli problemy,
They worked hard. And they weren't problems. But they had God in the equation.
ponieważ Boga stawiali na pierwszym miejscu.
And that made a problem.
I to powodowało problemy.
And so we need to keep God in our lives.
Dlatego musimy Boga zachować w naszym życiu.
And when we keep God in our lives,
Kiedy Go zachowamy w naszym życiu,
it will make us markedly different from our community.
to będziemy znacząco się różnić od naszej społeczności, naszego społeczeństwa.
Now I want to think about how to keep God in our lighthouse
Chciałbym teraz zwrócić uwagę na to, jak możemy Boga właśnie mieć w naszej latarni
and how to keep it active in your home.
i jak On może być aktywny w naszym domu.
I have two points I want to talk about.
W dwóch punktach chciałbym to omówić.
Point number one is that we have active worship of God.
A pierwsza sprawa to powinniśmy uprawiać aktywne wielbienie Boga.
When I'm talking about worshiping God,
Kiedy mówię o wielbieniu Boga,
I'm not only speaking about kneeling and praying,
to nie mam na myśli tylko klękania i modlitwy.
but I'm talking about worshiping God all day long.
Myślę o całodziennym uwielbianiu Boga.
And when you live with God in your life,
Kiedy żyjecie z Bogiem w waszym życiu
and He is part of the equation of your life,
i jest On częścią waszego życia,
then you're worshiping God all day long.
to wielbicie Boga cały dzień.
It's when you play with your children.
Kiedy bawicie się z dziećmi,
It's when you go to work.
kiedy idziecie do pracy,
And even when you clean the toilet.
nawet kiedy czyścicie ubikację,
If you have God in the equation,
to kiedy macie Boga w centrum i robicie to ku Jego chwale, to wielbicie Go.
and you, and you do it unto Him, we're worshiping God. And we need to actively worship God all day long.
Mamy przez cały dzień aktywnie uwielbiać Boga.
And I want to talk about a few things on that.
I chciałbym kilka rzeczy na ten temat powiedzieć.
And the second point is that we use the resources that we have.
Drugi punkt. A powinniśmy właściwie korzystać z naszych źródeł.
Now, none of us can use what we don't have.
Nikt z nas nie może korzystać z tego, czego nie ma.
So we are left to use what we have.
Musimy posługiwać się tym, co mamy.
But sometimes we don't even use what we have.
Ale czasami nie korzystamy z tego, co mamy.
Because we would, we wish we would have that thing.
Ponieważ raczej mamy apetyt na coś więcej.
And we tell ourselves, if only I would have what that person has, then I would work.
I mówimy sobie, gdybym tylko miał to, co ten człowiek ma, to wtedy bym więcej robił.
I could be useful for God if I would have what that person has.
Gdybym miał to, co ten człowiek ma, to bym był wtedy użyteczny dopiero dla Boga.
And God says, but I gave you this.
Ale Bóg mówi, ale przecież ja tobie to dałem.
So the challenge is to use what God gave us.
Więc wyzwanie polega na tym, żeby robić to wszystko, na co pozwalają nam nasze środki.
Okay, let's think about worship a bit.
I pomyślmy o czynnikach dotyczących wielbienia Boga.
We need to begin our day with worship.
Powinniśmy zaczynać nasz dzień od wielbienia.
When we rise, we need to recognize God.
Kiedy wstajemy z łóżka, powinniśmy no, uznawać fakt, że istnieje Bóg.
And every morning we need to install God as the ruler of that day.
I każdego dnia powinniśmy niejako Bogu przyznawać miejsce, że On rządzi tym dniem.
We can tend to get a little sloppy sometimes.
Czasami może jesteśmy trochę opieszali w tym i myślimy sobie tak.
And we think this way. We say, God, go with me,
Boże, chodź ze mną,
rather than, God, I want to go with you.
a nie raczej Boże, ja chcę iść za Tobą.
The difference is this.
Różnica polega na tym.
If I want God just to go with me,
Jeżeli ja chcę, żeby Bóg szedł za mną,
then I am making the decisions.
to wtedy ja podejmuję decyzję.
And I want God just to approve of my decision.
A ja chcę, żeby Bóg tylko aprobował moje decyzje.
But we need to think of going with God.
My raczej powinniśmy myśleć, że my chodzimy z Bogiem.
You say, God, today you're my leader,
O Boże, Ty dzisiaj jesteś moim przywódcą.
and I want to go where you go.
I ja chcę iść tam, gdzie Ty idziesz.
I want to do what you want me to do.
Chcę, żeby, chcę czynić to, co Ty ode mnie wymagasz.
That is going with God.
To jest chodzenie z Bogiem.
And that's worshiping.
I to jest wielbienie.
Because worshiping is doing what He wants us to do.
Wielbienie bowiem jest czynieniem tego, czego Bóg od nas wymaga.
Now, worship is more than just doing.
O, wielbienie to nie tylko czyny.
It is also praying and reading God's Word
To jest także modlitwa, czytanie Biblii.
and spending some time just talking with God.
I czasami po prostu spędzanie czasu na rozmowie z Bogiem.
And you can do that in many different ways.
Można to robić na różne sposoby.
But one thing we often lack,
Ale często brakuje nam jednego.
and I like for us to think about that,
I chcę, żebyśmy o tym pomyśleli.
is to listen to God.
To znaczy brakuje słuchania Boga.
Sometimes we just tell God, we do all the talking to God.
Często my tylko chcemy mówić do Boga.
We come to God and we give Him all our list of needs.
Przychodzimy do Boga i podajemy Mu całą listę potrzeb.
And when we're done with our list,
I kiedy już wypowiemy tą, skończymy wypowiadać tą listę,
we say amen and we leave.
mówimy amen i kończymy i idziemy.
You know what I'm talking about?
Wiecie, o czym mówię?
Would you like a friend that just drops his list of needs off to you?
Czy chcielibyście mieć przyjaciela, który po prostu przynosi wam listę potrzeb?
Would that create a close friendship?
Czy to zapewni bliską przyjaźń?
If you could get a word in edgewise, you couldn't even get a word.
You don't have a chance.
You wouldn't even have a chance to speak.
To, to nawet nie będzie rozmowy z tym przyjacielem.
Maybe that's why God is so far away from us sometimes.
Być może dlatego Bóg jest czasami tak daleko od nas.
So prayer is more than just me speaking.
Modlitwa nie polega tylko na tym, żebym ja mówił.
We need to spend some time listening.
Czasami musimy spędzić czas na słuchaniu.
I, I teach a course on worship.
Prowadzę taki kurs na temat wielbienia.
And I have my students go outside or inside,
I moi studenci wchodzą, wychodzą.
somewhere alone with God.
Często w pojedynkę, żeby być z Bogiem.
And I tell them that for the entire class, they must listen to God.
I mówię im, żeby przez cały ten kurs słuchali Boga.
Just listen.
Po prostu słuchali.
Don't give God your long list.
Żeby nie podawali Bogu swoich długich list.
Just listen.
Po prostu słuchali.
And so for about one hour, they listen.
I przez około godzinę słuchają.
That's hard work.
To jest ciężka praca.
Listening is hard work.
Słuchanie jest ciężką pracą.
And it's amazing what they tell me when they're done listening.
I kiedy wracają, to jest zdumiewające, co mi mówią, jakie są rezultaty słuchania.
Many of them say it was the best class of the whole course,
Wtedy mówią, że to najlepsze zajęcia w całym kursie.
which makes me wonder why I even said anything.
Więc wtedy się zastanawiam, to po co ja w ogóle się trudziłem, mówiąc cokolwiek.
But you see, listening to God is beautiful.
Ale wiecie, słuchanie Boga jest piękną rzeczą.
And we are so unaccustomed to listening to God.
A my jesteśmy tak bardzo nieprzyzwyczajeni do słuchania Boga.
Sometimes it takes us a long time to actually hear Him,
Czasami dużo czasu upłynie, zanim nauczymy się Go słuchać.
because we're so used to just talking to Him.
Ponieważ my się tak przyzwyczailiśmy po prostu do mówienia Bogu czegoś.
But He wants us to hear Him.
Ale Bóg chce, żebyśmy Go też słuchali.
And when we hear Him, then we can follow Him.
A kiedy Go słuchamy, to też będziemy szli za Nim.
And then your home can become a brighter lighthouse.
I wtedy wasz dom będzie lepszą latarnią, jaśniejszą.
Because, because God is speaking into it.
Ponieważ Bóg będzie do waszego domu przemawiał.
And that's beautiful things can happen.
I zdarzą się cudowne wręcz rzeczy.
There's many other things that you can do.
Możecie zrobić jeszcze wiele innych rzeczy.
You, you can also discipline yourself to read a certain amount of the Bible every day.
Możecie zachowywać taką dyscyplinę duchową, żeby określony fragment codziennie z Biblii przeczytać.
And those things can all be good.
A te wszystkie rzeczy mogą być dobre.
But the thing I want us to think about now
Ale chcę, żebyście myśleli o jednej sprawie,
is that even though you do all the right things,
że nawet jeśli robicie wszystko poprawnie,
it can be dead if God isn't in it.
to może to być martwe, jeśli w tym nie ma Boga.
So you have to make sure that God's life is in it.
To musicie się upewnić, czy w tym jest życie Boże.
And I want to speak about four things about worship.
I chcę powiedzieć o, o właśnie czterech czynnikach związanych z, z wielbieniem Boga.
The first thing I want us to think about is that worship is our response to God's great love.
Pierwsza sprawa to jest taka, że wielbienie Boga jest odpowiedzią na Jego cudowną miłość.
If someone would come and give you a, mil, a, a, a million zlotys,
Gdyby ktoś do was przyszedł i dał wam milion złotych,
how would you feel about that?
jak byście się czuli?
Would you like that person?
Czy polubilibyście taką osobę?
Would you thank that person?
Czy byście podziękowali?
Or would you hate that person?
Czy raczej byście nienawidzili tej osoby?
So in a response to their great gift,
Więc w reakcji na wspaniały podarunek
you would probably be nice to that person.
bylibyśmy prawdopodobnie mili dla tej osoby.
You would share some love to that person, right?
Byśmy jakoś okazywali jej miłość.
That's how it is with God.
Podobnie jest z Bogiem.
God has given us more than a million zlotys.
Bóg dał nam o wiele więcej niż tylko milion złotych.
He gave us more than the whole world.
Dał nam o wiele więcej niż cały świat jest wart.
And when we, when we have a concept of that,
I musimy mieć zrozumienie tego.
then our love will flow to Him
I wtedy a, nasza miłość wypłynie ku Niemu.
in a very full way.
W bardzo pełny sposób.
And one of the reasons we struggle with loving God,
I jednym z problemów, z którymi zmagamy się, jeśli chodzi o miłowanie Boga,
because we forget what He has done.
jest to, że my zapominamy, co On zrobił.
And we often forget who we are.
Też często zapominamy, kim my jesteśmy.
Sometimes we think we're good.
Czasami myślimy, że po prostu jesteśmy dobrzy.
And if we realize how evil I was born
Ale kiedy zrozumiemy, jak złymi się urodziliśmy
and how much He has saved me from,
i od jak wielu rzeczy Bóg nas zbawił,
then I must love Him.
to musimy Go wręcz kochać.
Now, if you think you're really good,
Jeżeli myślisz, że jesteś naprawdę dobry,
you probably won't love Him much.
to, to nie będziesz za bardzo kochał Boga.
So we need to love God.
Więc musimy kochać Boga.
And worship, it comes from that.
I wielbienie właśnie z tego wypływa.
The second point I want us to think about
Druga myśl jest taka,
is that we worship God in spirit and in truth.
że mamy wielbić Boga w duchu i w prawdzie.
It springs out of love for the truth
To wypływa z miłości do prawdy i z tego, co realne, rzeczywiste.
and from reality. Now, they're closely related.
To, to wszystko jest blisko ze sobą związane.
But one of the things I want to think about now is truth.
Pierwszą rzeczą, którą chciałbym rozważyć, jest prawda.
When the scriptures teach us something,
Kiedy Słowo Boże czegoś naucza, to jest to prawdą.
that is truth. So we need to accept it.
I musimy to przyjąć.
And we need to love the truth.
I powinniśmy kochać prawdę.
Sometimes we don't like the truth.
Czasami prawda nam się nie podoba.
We wish something wouldn't be that way.
Chcielibyśmy, żeby było inaczej.
So we try to change the truth.
Więc chcemy zmienić prawdę.
And I'm sure every one of us has tried to change the truth.
Myślę, że każdy z nas próbował zmienić prawdę.
If I would ask you, who of you has never lied, I suppose not one, one hand would raise.
Jeśli poprosiłbym, żeby ktoś podniósł rękę, że nigdy nie skłamał, to myślę, że żadna ręka by nie, nie podniosła się.
And we still try to lie sometimes.
I czasami też kłamiemy.
We try to lie to God.
Kłamiemy nawet Bogu.
When He presents us with the truth,
Kiedy Bóg przedstawia nam prawdę,
we don't always like it.
nie zawsze ona nam się podoba.
And so we try to fit it so that it fits me. Try to change it so that it fits me.
Więc, więc chcemy dopasować tak i zmienić prawdę, żeby pasowała do nas.
So real worship, we have to love the truth as God gives it.
W prawdziwym wielbieniu musimy kochać prawdę taką, jaką Bóg nam daje.
And the second one is reality.
Druga rzecz to rzeczywistość.
To be real.
Mamy być rzeczywiście autentyczni.
Sometimes when we come, especially on a Sunday service,
Czasami, kiedy przychodzimy, zwłaszcza na niedzielne nabożeństwo,
we wear a nice mask
zakładamy taką ładną maskę.
because we want to look good to the rest of the people.
Chcemy dobrze się przedstawić pozostałym ludziom.
But sometimes we're not real.
Ale wtedy nie jesteśmy autentyczni.
I think of an experience that I had.
Miałem kiedyś takie przeżycie.
It was one of those mornings when I would have rather stayed in bed.
Pewnego razu no, wstałem w złym humorze z łóżka
I really didn't feel like going to church.
i nie bardzo mi się chciało iść do kościoła.
I really didn't feel like even seeing people.
Nawet nie chciałem widzieć nikogo z ludzi.
But I went anyway.
Ale i tak poszedłem.
Now, I asked God if I could worship Him like that.
Zapytałem Boga, czy mogę Boga wielbić w ten sposób.
Maybe that sounds strange.
No to było dziwne.
But I did.
Ale zapytałem.
And I felt like God said, yes, you can.
Bóg mi, tak, tak odczułem, że Bóg mi powiedział, tak, możesz tak robić.
So I sat, I sat there feeling sort of like, you know, like that.
Więc taki czułem się, no widzicie jak, jak brat to pokazał.
And a brother in the church came up and had a devotional.
I brat miał takie pobożne rozważanie na początku nabożeństwa.
He read Lamentations three.
Przeczytał Księgę Trenów Jeremiasza, trzeci rozdział.
And I'm sitting there going, huh?
I ja powiedziałem sobie, no tak.
And he read Lamentations three has all of this terrible stuff that Jeremiah is complaining to God about.
I ten trzeci rozdział Trenów no, zawiera taki no, straszny materiał, gdzie Jeremiasz żali się przed Bogiem.
And all of a sudden I was at church. <laughs> All of a sudden I was there.
I nagle stwierdzam, że jestem w kościele.
God was calling me in.
Bóg mnie jakby przywołał tym tekstem.
And I was complaining with Jeremiah.
I ja narzekałem razem z Jeremiaszem.
And then we have that verse that we have as mottos on our walls. We have, uh, uh, there's a verse in Jeremiah that we often see as mottos on our walls.
Aha, często ten fragment z Księgi Jeremiasza, jeden z trenów Jeremiasza jest takim hasłem wypisanym na naszych ścianach.
Have you ever seen the motto, Great is thy faithfulness?
A czy kiedyś widzieliście taką myśl, wielka jest wierność Twoja na, na, na obrazku?
It's in Lamentations three.
To jest właśnie z trzeciego rozdziału trenów.
And we forget the context that it is put into.
O, ale zapominamy, w jakim to kontekście padło.
It is, it says because of God's mercies that we're not consumed.
To z powodu Bożego miłosierdzia nie zostaliśmy całkowicie pochłonięci.
And it was a beautiful experience for me.
I to było cudowne dla mnie doświadczenie.
But if I would not have been honest,
Ale gdybym nie był uczciwy, to bym no, jakoś tam nie skorzystał z tego, przeoczył to.
I might have missed it. So it is so important that we're honest with God.
Dlatego tak ważne jest być szczerym wobec Boga.
And reality is a, is, is a powerful thing in us worshiping God.
I autentyczność w naszym wielbieniu Boga jest potężną sprawą.
Rather than just coming to God and say, God, I'm fine.
A zamiast przychodzić do Boga i udawać, tak, Boże, wszystko w porządku u mnie,
Just tell God about it.
powiedz Bogu, jak się czujesz.
And then He can meet our needs.
I On zaspokoi twoje potrzeby.
It's from that honesty that He can fill our needs.
W takiej szczerości On może zaspokoić nasze potrzeby.
Let's move on to point three.
A przejdźmy do trzeciego punktu.
A true worship engages his whole being.
A prawdziwe wielbienie obejmuje całe jestestwo człowieka.
We put everything in it.
Wszystko w to wkładamy.
Not just our words, not just our head,
Nie tylko nasze słowa, nie nasz umysł,
not only our heart, but our whole body and everything.
nie tylko serce, ale całe ciało, wszystko.
All goes to God.
Wszystko idzie do Boga.
I, I like what Dallas Willard said.
Podoba mi się to, co kiedyś powiedział Dallas Willard,
He says that the goal of spiritual formation
że celem duchowej formacji
is that all the parts of the human self
jest to, żeby wszystkie elementy istoty człowieka
are organized around God.
były zorganizowane wokół Boga.
And that's what I was talking about earlier.
O tym mówiłem wcześniej.
Where God is the center of the equation.
Kiedy Bóg jest jakby w centrum w naszym życiu.
And our whole being is organized around that.
I y, po prostu wszystko jest, cała nasza istota jest wokół tego bieguna jakby skupiona.
Romans twelve one talks about that.
List do Rzymian, dwunasty rozdział, pierwszy werset o tym mówi.
You may want to read that.
List do Rzymian dwanaście jeden. Wzywam was wtedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza.
It talks about being a living sacrifice.
Tekst ten mówi o tym, że mamy być żywą ofiarą.
In the history of Christianity, a lot of people have been a dying sacrifice.
W historii chrześcijaństwa wielu ludzi było takimi martwymi ofiarami lub umierającymi ofiarami.
And sometimes we think that would be really hard.
Czasami myślimy, że to mogłoby być bardzo trudne.
But I have wondered if a living sacrifice is harder.
Ale zastanawiałem się, czy czasem bycie ofiarą żywą nie jest trudniejsze.
Because a dying sacrifice is a one-time act.
Ponieważ złożenie siebie jako umierającej ofiary jest jednorazowym aktem.
But when you're a living sacrifice, you have to live with it.
Ale kiedy jesteś żywą ofiarą, to musisz żyć jako ta ofiara.
And it's tomorrow,
To jest e, jutro i to jest ciągle, ciągle na nowo.
and it's again and again. And you know what I'm talking about.
Wiecie pewnie, o czym mówię.
We have to sacrifice ourselves.
Musimy poświęcać samych siebie.
We have to give our whole being.
Mamy całe swoje jestestwo ofiarowywać.
Sometimes we don't feel like serving God.
Czasami nie czujemy, żebyśmy służyli Bogu i że mamy jakiś wybór.
And then we have a choice. Am I gonna organize around my desires?
Czy mogę się zorganizować wokół moich pragnień?
Or am I going to organize around God?
Czy raczej mam się zorganizować wokół Boga?
And that's where we have to be a sacrifice.
I dlatego powinniśmy być ofiarą.
It's day after day.
Codziennie, dzień po dniu.
And when God has people that are living sacrifices,
I kiedy Bóg ma ludzi, którzy są żywymi ofiarami,
a lot can get done for God.
to wiele można dla Boga zrobić.
In fact, it talks it, it calls it reasonable service.
Jest to nazwane w niektórych przekładach służbą rozumną, jak w Biblii Tysiąclecia.
In today's world, they call Christians that are totally committed,
W dzisiejszym świecie są potrzebni chrześcijanie całkowicie oddani Bogu.
they often call them radicals.
I są nazywani radykałami chrześcijanie.
And we know what we mean by radical.
A wiemy, co się rozumie przez pojęcie, przez pojęcie radykała.
But in this verse, it doesn't call them radicals.
It doesn't call them radicals in this verse.
Ale w tym wersecie Paweł nie nazywa chrześcijan radykałami.
It calls it reasonable.
Nazywa ich rozumnymi.
Yeah? So if you if you sit into your car and you drive down the road
Jeśli siedzisz w samochodzie i jedziesz drogą
and you turn your steering wheel this way to turn left,
i kręcisz kierownicą, żeby skręcić na lewo,
would it be reasonable that your car goes that way?
to czy jest to rozsądne, że idzie samochód na lewo?
What if it would turn the other, turn the other way?
Dlaczego nie masz skręcać w innym kierunku kierownicą?
That would be sort of radical, wouldn't it?
To byłbyś wtedy radykalny może.
But reasonable is when, when you're driving your vehicle and it does what you want it to do, that is reasonable.
Roz, rozumne jest działanie, które przynosi określony skutek.
And that's what God is telling us.
I o tym Bóg mówi tutaj.
He said it is only reasonable that you would do what I want you to do.
Jedyną rozumną rzeczą jest robić to, czego Bóg od nas wymaga.
Because He made us.
Ponieważ On nas stworzył.
And He designed us for a specific job.
On nas przeznaczył do określonej służby.
So wouldn't it be reasonable that we would do what He designed us to do?
Czyż nie jest rozumne czynienie tego, do czego Bóg nas zaprojektował?
Of course it is.
Na pewno tak.
If you get a, if you get a pot to put soup in it,
Jeżeli macie po prostu garnek, w którym chcecie po prostu umieścić zupę,
isn't it reasonable that it holds soup?
to czy to jest dziwne, że, że on zatrzymuje zupę?
Because it was designed for that.
On został do tego zaprojektowany.
You wouldn't get a wrench to, to cook soup in.
Right, klucz. Klucz. Klucze.
You wouldn't get a wrench or a...
Nie weźmiecie klucz,
Właśnie.
A angielska klucze.
nie weźmiecie klucza, żeby w tym pomieścić zupę.
It wouldn't work.
To nie zadziała.
It wasn't designed for that.
On nie został do tego zaprojektowany.
Now that would be radical, wouldn't it?
To byłoby wtedy radykalne.
But reasonable is when you do what you're designed to do.
Ale rozumne jest czynienie tego, do czego zostaliśmy przewidziani.
So we need to give our whole being to God
Więc całą naszą istotę trzeba oddać Bogu.
as God made us,
Tak jak Bóg nas stworzył.
and serve Him where He put us
I służyć tam, gdzie On nas umieścił.
and with the abilities that He gave us.
I korzystając ze zdolności, które Bóg nam dał.
I need to do that where I am,
Ja muszę to czynić tam, gdzie ja jestem.
and John needs to do that where he is,
A John musi to robić tam, gdzie on jest.
and every one of us needs to do that.
I każdy z nas musi robić tam, gdzie jest.
And God made us different.
A Bóg nas uczynił różnymi.
And He wants all our whole being to do what He made us to do.
I Bóg chce, żeby całe nasze jestestwo było zaangażowane w pełnienie Jego woli.
And that is worship.
I to jest wielbienie.
It is saying, God, I give you the rights to do with me what you want to.
Jest to powiedzenie: Boże, przyznaję Ci prawo, żebyś czynił ze mną to, co Ty chcesz.